Znajdujemy się na hali widowiskowo-sportowej w Pińczowie, gdzie po raz trzeci odbywa się akcja zbiórki krwi. E, organizatorem akcji są pińczowskie stowarzyszenia e, Foran Pińczów, Grupa Biegowa, Pińczowska Szkoła Walki oraz Wolna Grupa Motocyklowa Ponidzie. Przy tej okazji jeszcze e, zbiórki krwi <clears throat> zbieramy także krew dla naszego, dla bardzo młodego człowieka, Miłosza Basonga, który zachorował na taką przykrą chorobę, białaczkę, i e, także jemu chcemy pomóc w tej akcji. E, jak na razie oddało krew czterdzieści osób. E, mamy nadzieję, że takie akcje będą odbywać się cyklicznie. E, bardzo cieszymy się, że pińczowianie znowu po raz kolejny nie zawiedli i, i czynnie włączyli się do tej jakże szlachetnej akcji.
Kolejną, czwartą akcję już pod nazwą Oddaj krew, podziel się życiem będziemy planowali w czerwcu. W czerwcu, tak. Prawdopodobnie gdzieś pierwszego czerwca.
Serdecznie zachęcamy do udziału wszystkich Ponidzian, którzy nie zawiedli nas do tej pory frekwencją.
Tak.